Nowe możliwości w zarządzaniu pod taką nazwą Jeleniogórska filia Uniwersytetu Ekonomicznego we Wrocławiu wspólnie z Jeleniogórskim Klubem Biznesu zorganizowała seminarium związane z nowymi trendami w zarządzaniu firmami i organizacjami sektora publicznego.
Teraz już jest tak, że organizacje są coraz bardziej, może nie globalne, ale one się tak bardzo nie różnią. Czy ta organizacja działa w Danii, w Stanach Zjednoczonych, czy w Japonii, stosuje większość narzędzi bardzo podobnych. I ta wiedza, ta chęć do tego, żeby dorównywać do najlepszych, jest obecna także u nas tutaj w Jeleniej Górze.
Wymieniamy się doświadczeniami, wymieniamy się wiedzą i chcemy jak najwięcej pomóc tym, którzy już są w biznesie.
Przedsiębiorcy często potrzebują podstawowych informacji, jak zarządzać kosztami, jak zarządzać ryzykiem, jak wykonać prostą analizę ryzyka, po to, żeby podejmować odpowiednie działania, odpowiednie decyzje, które będą miały kształt optymalny.
Wsparciem dla przedsiębiorców może okazać się działalność Fundacji Platforma Przemysłu Przyszłości ukierunkowana w stronę przemysłu 4.0.
Fundacja przede wszystkim zrzesza wokół siebie przedsiębiorców, którzy już transformację cyfrową przeszli i to właśnie korzystając z ich bogatej wiedzy dysponujemy know-how w postaci bazy wiedzy, z której mogą korzystać przedsiębiorcy. Bardzo ciekawym narzędziem jest nawigator finansowy, czyli takie narzędzie, które pozwala przedsiębiorcom w jednym miejscu znaleźć informacje na temat finansowania czy źródeł finansowania.
Pośród wielu poruszanych tematów nie mogło zabraknąć zagadnień związanych z e-commerce, rynkiem, który zaczął ewoluować w czasach pandemii.
Technologie, które znaliśmy w marketingu w poprzednich latach, tak naprawdę straciły na jakimkolwiek znaczeniu, a rozwinął się i wyewoluował digital marketing. Zmieniają się grupy odbiorców, zmieniają się kanały, w jaki sposób do nich docieramy.
7 na 10 osób dokonuje zakupów w internecie, bo zakupy przez internet dla klienta są tańsze, szybsze, bardziej wygodne, a z punktu widzenia przedsiębiorcy to są niższe koszty, możliwość globalnego zasięgu 24 godziny na dobę, 7 dni w tygodniu i możliwość poznania swojego nabywcy przy użyciu analityki internetowej, wiemy o nim wszystko.
Kolejne seminarium zaplanowano na 6 czerwca i dotyczyć będzie możliwości rozwoju zawodowego młodzieży.